Niech mnie rozdziobią bociany i łabędzie, ale nie wiem, o co chodzi. Bo od jakiegoś czasu prasa masowa ilustrowana osobami trąbiła, że miał miejsce pokaz ziemia. I w prasie było mnóstwo zdjęć ludzi, których powinniśmy znać, obojga płci i Jacykowa, którzy na pokazie zienia byli. Ale prasa gwiazdorska nie informowała, co to jest zień, ani nie pokazała zdjęć z pokazu tego czegoś, co nazwała zieniem. No nie wiem, może to był pokaz zienia powietrze, taki pokaz ogni sztucznych. A może nie pokazano zdjęć z pokazu zienia, bo zień to jakiś, nie wiem, tajny materiał, jakiś izotop, z którego wyrabia się miednice wodoodporne. Tajemnica wojskowa, nie wiem, jakieś pociski balistyczne, nowy model grabek doniczkowych, nie wiem. W każdym razie była to duża uroczystość, bo obecne były liczące się gwiazdy. Liczące, bo liczyły, że ich zdjęcia ukażą się w prasie. Były więc liczące się gwiazdy, byli też wszyscy liczący gwiazdy, a także ci, co liczą na gwiazdy. Być może w gazetach brakło miejsca na sam pokaz zienia, bo obecni byli wszyscy znani i nieznani celebryci, których menadżerowie wykupili abonament w gazetach na ukazywanie się ich podopiecznych i dla zienia nie starczyło miejsca. Dla zienia i dla jego, no nie wiem, no pomysłodawcy, wynalazcy, introligatora, pirotechnika, nie wiem, nie wiem. Nie wiem kogo, bo niby skąd. No patrząc na relacje z gazet, z imprezy, nie można nie odnieść wrażenia, że nie liczy się, co za zienia pokazują, ważne kto przyszedł. Ale słuchajcie, a może zień to skrót jakiejś organizacji? Tylko to ni na końcu. Jaki wyraz w języku polskim zaczyna się na ni? No jest, jest, słuchajcie, żółw ninja. To był zień, czyli zlot indywidualności egocentrycznych ninja. I chyba tak było, bo rzeczywiście wszyscy byli ubrani tak, że wyglądali jak żółwie ninja. Haha, no to se rozwiązałem tajemnicę. Fajnie.